No dobra, to ja lecę.
To co, koniec? Koniec, nie?
Ciacha jeszcze w ogóle, nie?
Czy gramy teraz na łatwym lobby?
Która jest?
<laughs> Możemy zagrać.
<laughs>
No,
To wbijam tutaj bokiem.
Zmieniam pozycję.
O! Oni też wbili.
Dobra ludzie, załatwmy to szybko.
Uciekam, uciekam.
Podkładam ładunki.
Są na górze. Dobra. Co robimy? Walczymy czy uciekamy? Są wyżej, nad nami.
tam ich nie widziałem za bardzo.
A jak widziałem. Oj, pode mną. Mam gości. Jeden leży.
Kurde, mole, ja ślizgłem prosto mu w strzał, nie? Ja pierdzielę, no to jest proste dzisiaj.
Aj.
Trafił do gułagu. Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki.
Podnoszą się. Czemu ja go nie zabiłem?
Nawet samego strzału nie oddałem.
Kurde, plecy.
Witamy w gułagu. Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie.
Tą drugą taką
Ale jeśli przegrasz,
Mhm.
fajną broń też na średnio odległość.
to pożegnaj się z misją. Sprzątnij ich albo zajmij cel.
Po lewej jest tam za tym śmiesznym samochodem.
Leci błyskowy!
Wracasz na front, należy ci się.
Dzięki.
Zlokalizowano skrzynię z zapasami, zabezpieczyć teren.
Ktoś pomyśli, że jestem cheaterem.
Czemu?
Bo akurat jak przymierzałem, to mi wybiegł zza samochodu prosto głową na celownik.
Ty, no nie ma broni żadnej.
No ja też cały budynek przeszukałem i...
Mam 6000, a broni nie znalazłem, czujesz? Goście są u mnie. Tam gdzie lupa. Tam gdzie lupa są goście.
Dobra. Okej. W tym budynku obok. Wow!
Leci ogłuszający!
Przeładowuję. Dobra, obiegam ich z
Jeden leży. Jednego mam.
Dobra. Jeden był tam z drugiej strony.
Widzę. Jest, jest, jest na schodach.
Namierzyłam pistolet.
Na górę, na górę, na górę. Na schodach jest.
Tak, tu widziałem, poszedł, no.
Przemieszczam się.
Biegnę.
Spierdzielił.
Wyskoczył gdzieś?
Jest tam, no.
Gdzie ty go widzisz?
Gdzie tam, do tego budynku.
Ruszam.
Ciśniemy go. A ilu zabiliście?
Ja żadne... Ja mam... Nie, ja żadnego.
Wybiega.
Oznaczycie go mi?
Kurde mole, jak to gówno nosi.
Oznaczcie mi go, proszę.
On tam przed tobą jest, no.
Idę tutaj. Już nieważne.
Nie widzę go.
Idę tutaj.
Tam gdzieś pobiegł dalej, tak.
Tu w prawo, w dół, tam w prawo biegnie. No i jest mój. Nie, tobie go zaliczyło, no ale chamstwo.
No, już strzelałem.
<laughs>
No ja go całego na niebiesko zbiłem,
O.
Ruszam.
poobijałem, że nie miał życia i
Chodźcie na komarek.
Stacja zaopatrzeniowa namierzona.
później jeszcze.
No.
Ja prowadzę.
Michał. Masz płytki, Michał?
Biegnę, biegnę. Nie mam.
Płytek, trzymaj. Sobie założysz na komarku, siadaj.
Ja prowadzę.
Po prawo auto.
O, snajper, snajper.
Kucnijcie.
Idę tutaj. Odwołuję to.
Tak, widzę w drugim oknie.
No i do nas, to zaraz ich tam rozpierdzielimy z dachu.
Potwierdzam cel.
Z dachu. No siedzą te mędziory.
O, Marcin, jesteś tu?
Nie, nie, no idziemy.
Bo tu jest ostrzał kasetowy jest.
Oznaczam sprzęt.
A tam by się przydał, nie?
No to weź, odpaliłeś BSP przecież, nie?
Nie, nie.
O!
O, są tu typy.
O, idziemy, idziemy, idziemy. O kurde.
Jednego powaliłem.
Oznaczam cel.
Kurde.
Idę od lewej.
Do prawej.
Pewnie się podnoszą teraz. Podnosi go, no.
Dobranoc.
Jeszcze jeden. Nie mam amunicji, dawaj Dawid do mnie.
Obrywam! Leci granat! Wróg oberwał!
Dobra. Gdzieś tu skrzynkę słychać. Co było?
Mamy.
O, macie.
Mamy, idealnie.
<laughs>
Dobra, chodźmy do... Ja mam skrzynię z pancerzem jak coś. Teraz widzę dopiero.
Na razie to szkoda, nie?
Nie. To co, wbijamy na górę i bierzemy zlecenie, nie?
Ruszam. Kontrakt zlecenie zidentyfikowany.
O nie, nie to zlecenie.
Zbliża się chmura gazu.
O, to po lewo, bo to zlecenie znikło.
Bezpieczna strefa przeniesiona.
Tam są typy. Widziałem typa przed chwilą.
Widzę, widziałem w oknie. Widziałem w oknie, no.
No to lecę.
Na dole widziałem.
Poczekajcie.
Ała, ja od tyłu dostałem. Plecy, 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 plecy mamy.
Ząbka dostałeś.
Podnoszę się plecy.
Po nim.
Nie, na dole był gościu jeden.
Po nim, po nim, po nim.
Jakiś gułagowiec.
Po nim.
Dobra, macie na mnie, ale...
No musimy spadać.
O kurde. Ale jest. Jest tylko jeden sklep na środku.
Masz ten plecak, ale tam stoją. O kuźwa. Nie. Michał, żebyś nie zginął tam.
Jest typ tam.
Ja wiem, że tam jest. Wiem, ale ich jest trzech.
Michał, raczej by się tam ewakuował z tego miejsca, bo oni tam dojadą.
Biegnę za Marcinem, biegnę, biegnę.
Na środku macie sklepik jak coś, nie?
No, no.
Tracicie teren.
<laughs> Nie, to nierealne.
Ale sorry, nie widzę.
Nie, nierealne.
Kurde, nie mogę go zaznaczyć, no.
Mamy tu cel.
Ho. Gdzie on jest?
Ważny cel zneutralizowany. Dobra robota.
Jeszcze jeden.
Tym augiem napisał.
Tu jest ekipa.
Leci granat!
Wiem. Wycofujemy się trochę. Dawaj do tyłu. Oni zdradzili.
Nie, to.
Cholera, gdzie ode mnie?
Dookoła będą chcieć obchodzić. Będą nas dookoła obchodzić. Dawaj do tyłu, Michał. Dawaj, dawaj. Wiem, co mówię. Dawaj do mnie.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy.
No i na dół spierdolę.
Na bagna chcą obejść.
Jesteś w pierwszej dziesiątce.
Plecy nam tu ktoś nie.
Porządna robota.
Plecy, o tak są. I jeszcze no wyżej, wyżej w prawo.
Marcin, po co tam wychodzisz?
Powaliłem. Powaliłem.
Oni muszą, wiesz.
Powaliłem, powaliłem. Oni są nad nami.
No,
Oni muszą zejść.
no tak, no i na dole masz jednego. Zaraz pod wami muszą być.
Mhm. Wiem, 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 wiem.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Michał, tu.
Ruszam.
Nie mogę go trafić. No kurde, jebany.
No patrz jak się...
Zabijesz go?
Chuj, ale się...
Pozostało tylko czterech wrogów.
Dobra. <laughs> Bił się jak piskorz.
Jeszcze na dole powaliłem.
Tracicie teren.
Dobra, dobijam go.
Jest
Trafiłem raz.
Jest eliminacja była.
Mamy jednego tu. Mamy jednego tu.
Przemieszczam się. Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
Nalotami go zaraz. Ja
Cel
To jeden nalot, jeden
jednym.
oznaczony.
nalot.
Możecie walić.
Ty na razie nie.
Zrozumiano, tragarz 2-0. Rozpoczynam ostrzał kasetowy.
Już idę. Minutka. Tam leży pięknie.
Yeah!
Wypracowane zwycięstwo.
Pięknie. I Karol poszedł i win. <laughs> Od razu, nie?
No, całe 2 kile zrobiłem, zajebiście.
Nie narzekaj, ja też. To prawda obrażeń mam dwa razy tyle.
Porażka.
A twoim nalotem dostał Michał, czy moim?
Twoi, twoi.
Ja pierdolę, 2 kile, katastrofa.
A nie mogłem trafić tego gościa, co się tam bił na tej ziemi.
No bił się strasznie.
Żenujące to było, nie mogłem, no nie mogę.
Się.
Tam leży na dachu.
Chwila, odwołuję to.
Zobaczcie.
Cel zlokalizowany!
Trafiłem.
No i pięknie.
Dobijcie go. Michał, ty masz kaderkę.
Brzmi dobrze.
Nie, ja mam parę.
Macie go, czy nie? Nie, wstanie.
Jeszcze jeden tu jest, jeszcze jeden jest.
Dostał.
Wstanie.
No to lecę.
Idzie do kolegi.
Jest.
Dobiłem. A nie, asysta. Ktoś inny.
Ja dobiłem.